Zobaczmy, co my tu mamy. Wow, moja ulubiona guma Hubba Bubba. A ja mam lizaka. Ale w środku jest ukryte coś strasznego. Spójrz, Suzy, to gigantyczny karaluch. Ochyda. Im szybciej go zjesz, tym lepiej. Masz rację. Może ten lizak nie jest taki zły. Jest naprawdę dobry. Nie powinnam była się tak martwić, to jest pyszne. Suzy, twoja kolej na spróbowanie gumy. Nic prostszego. Guma nie może być zła. Wiedziałam, że to będzie czysta przyjemność. To wygląda bardzo apetycznie. Jak dobrze, że jest taka długa. Oj, co to jest? Masakra! Karaluch! Czas na gigantycznego balona. Dmucham? Fuj, fuj! Co za paskudztwo! Ojej, Suzy, nie chcę cię martwić, ale siedzi na tobie ogromny karaluch. Teraz nie na tobie, a na twoim balonie. A kysz! Załatwiłam go? Paskudztwo. O nie, przykleił mi się do policzka. Candy, to przez ciebie. Zepsułaś mi całą przyjemność. Najwyższy czas podnieść pokrywki. Suzy, tym razem ty pierwsza. Wow, uwielbiam żelkowe oczy. Zwłaszcza jeśli zanurzy się je w pysznej posypce. Wtedy stają się po prostu rewelacyjnie smaczne. A jeszcze można to zapić pyszniutkim napojem. Super! Skończyłaś? To teraz ja podnoszę pokrywkę. Ja też mam coś fajnego. Cała miseczka kuleczek. Nie dość, że są piękne, to jeszcze niesamowicie smaczne. I można je jeść taką rurką. Ej, a może podzielisz się z przyjaciółką? Nie, sama mam mało. Wyglądają naprawdę odlotowo. Oj! <laughs> Pomocy! Nie panikuj, zaraz cię poklepię. Uff, dziękuję, kochana. Już myślałam, że to będą ostatnie słodycze w moim życiu. Tak się cieszę, że cię mam. Nie ma za co, Candy. Stój! Tym razem ja pierwsza. Mentosy? Super, uwielbiam je. Co prawda są troszkę twarde, ale to nie szkodzi. Candy, a ty co masz?
Okay.
Wow, mam kask, którego mogę używać do picia truskawkowego napoju Chupa Chups.
Czy to nie wspaniałe? Wolne ręce i słodycze w ustach. Mogę spróbować? Jeszcze czego? To moje urządzenie, nie psuj mi zabawy. Ach tak? Zobaczymy, jak ci się spodoba coś takiego. Wrzucę ci kilka mentosów do puszki. Co ty zrobiłaś? O nie! Uff, czułam się jak wulkan podczas erupcji. Przez ciebie cała jestem lepka. Co za ohyda. Sama jesteś sobie winna, to ty wrzuciłaś mentosy. Papier, kamień, nożyce. Wygrałam, więc jako pierwsza podnoszę pokrywkę. Wow, tym razem dostałam całą masę różnych niebieskich smakołyków. A ja mam taki sam stos różowych. Ekstra! Chyba zacznę od tej butelki. Wygląda najbardziej interesująco. Ciekawe, co jest w środku. Słodki soczek! Niewiarygodnie pyszny. Mogłabym go pić bez końca. A ja zacznę od strzelających cukierków. Samo jedzenie jest nudne, więc zrobię sobie koktajl.
Nice.
Teraz można spróbować żelków. Najważniejsze, aby złapać każdego z nich. Co za uczta, prosto do celu. Są niewiarygodnie pyszne. Mogłabym je jeść kilogramami. Zgadzam się, żelki są świetne. Wspaniale nadają się do mojego smoothie. A jego podstawą będzie różowy soczek. Jaki pyszny. Suzy, dlaczego tak na mnie patrzysz? Co, ja? W tej chwili jestem zajęta próbowaniem strzelających cukierków. Są jak fajerwerki eksplodujące w moich ustach. Nieźle. No cóż, pozostało tylko spróbować marshmallows. Uwielbiam je. Pyszności. Im więcej pianek, tym lepiej. Ależ ona jest łakoma. Moje pianki będą zwieńczeniem koktajlu, który nawiasem mówiąc jest już prawie gotowy. Trzeba tylko zamieszać. Mogę spróbować twojego koktajlu? Też mam szklankę. I jest pusta. No to po co zjadłaś wszystko naraz? Teraz możesz mi tylko zazdrościć. Tak? Nie ma mowy. Spróbuję twojego koktajlu. Długa słomka mi w tym pomoże. Co ty robisz, Suzy? Nawet mnie nie słyszy. Dam jej nauczkę, spróbuję nie tylko mojego koktajlu. Olej ze szprotek to jest to, czego potrzebuję. Co to za obrzydlistwo? Fu, to ryba! Nie cierpię szprotek. Ble! Co ty nie powiesz? To nagroda w sam raz dla kogoś, kto kradnie cudze smakołyki.
Tym razem kolejność jest taka. Najpierw ja podnoszę, a potem ty. Wow, co za nietypowy lizak. W komplecie z mini kibelkiem. Fajnie to wygląda. Lizak jest bardzo smaczny. A jak smakuje ta posypka? Spróbujmy. Zanurzę w niej lizaka. Rewelka. Jest jeszcze lepszy. Jestem zachwycona. A ja mam dwa smakołyki. Płynne cukierki i pierścionek. Z wielkim lizakiem zamiast diamentu. Jestem taka szczęśliwa. Wolę lizaka niż diament. Będzie smakował jeszcze lepiej, gdy poleję go słodkim sosem. Właśnie w ten sposób.
I've got it.
Spróbuję. Jakie dobre. I kwaśne. Mogę polizać? Polizać? Nie ma mowy. Ale wiesz co? Możemy się troszkę wymienić. Posmarujemy lizaki płynnymi cukierkami, a potem zanurzymy je w twojej posypce. Myślę, że to genialny pomysł. O tak. Idealnie. Wspaniale. Teraz ja. No to co? Próbujemy. Palce lizać. Cudowny smak, jednocześnie kwaśne i słodkie. Udane połączenie. Zgadzam się. Super uczta. No, zaraz będzie coś ciekawego. Hej, babciu, nie śpi. Dobra. Oto pierwsze zadanie, naleśniki. No co tak siedzicie? Gotujemy. To moja specjalność. Nie traćmy czasu, moja wnuczka od dawna jest głodna. Włączamy kuchenkę, bierzemy chochlę, wlewamy ciasto i smażymy. To naprawdę proste. Oto i pierwszy naleśnik dla mojej wnuczki.
I've got it.
Co to ma być? W ogóle nie macie wyobraźni. Zrobię najbardziej kolorowe naleśniki dla mojej młodszej siostry. Spodoba jej się mój pomysł. Nalewamy. A teraz dodajemy trochę koloru. I jeszcze trochę. Dobrze mieszamy. No, to wygląda naprawdę fajnie.
I've got it.
A teraz na patelnię. Myślę, że jest gotowe. Szybko na talerz, zanim się spali. Zrobię naleśniki w każdym kolorze tęczy.
Awesome!
A ja przyozdobię naleśniki masłem i syropem klonowym.
Co za uczta!
Cool!
Jakie piękne, takie kolorowe! Dodam do nich pianki marshmallow i na pewno wygram. Co za pyszności! Już mi ślinka cieknie. Rewelacja!
Awesome! Okay.
Dodam jeszcze kolorowej posypki i można podawać. Wyszło super! Dzieciom nie wypada jeść tyle słodyczy, więc moje danie przyozdobię jajkiem. Bierzemy garnek z wodą i stawiamy go na kuchence. Teraz robimy wir i wrzucamy surowe jajko do wrzątku. To cała tajemnica. Do naleśników dodam jeszcze troszkę szynki i ozdobię sałatą. Nasze danie jest już prawie gotowe. Ostrożnie wyjmujemy jajko i układamy je na wierzchu naleśników. Na koniec posypujemy pietruszką i jesteśmy gotowi do podania. Wspaniale! Fu, co za ohyda! Skończyliście? No to próbujemy! Wow, wszystkie wyglądają tak apetycznie, ale zacznę od tych. Są całkiem smaczne. Wow, jakie kolorowe! Też są dobre. To zdecydowanie mój faworyt. A co my tu mamy? Fu, to okropne. Nie będę tego jadła. Kolorowe naleśniki zwyciężyły. Są naprawdę dobre. Yeah! A teraz chcę pizzę. O tak! Robi się. Nic prostszego. Na początek wykroję kawałek ciasta. Biorę koncentrat pomidorowy i rozsmaruję go na naszej pizzy. Trzeba to robić bardzo ostrożnie. Właśnie tak. Jak dobrze, że mój pędzelek jest zawsze pod ręką. Gotowanie z nim jest o wiele szybsze. A teraz ucieramy ser na tarce. Będzie pysznie. I na koniec bierzemy pepperoni. Pizza już prawie gotowa. A co ty tu robisz? Oj! Ups. Ale z ciebie flejtuch. Ech, moja pizza przepadła. Co? To dla mnie? Dziękuję bardzo. Mam pomysł. Zrobię pizzę na słodko i będzie najfajniejsza.
Okay.
Zamiast sosu dodam krem marshmallow. Ta pizza będzie pyszna.
Co my tu mamy? Skittles! Przydadzą mi się, użyję ich do nadzienia. Idealnie.
Oh, come on!
Muszę wymyślić coś nietypowego. Wiem! Pomaluję moją pizzę na czarno.
Oh, come on!
Dodam trochę barwnika i dokładnie go rozsmaruję. Pomoże mi w tym pędzelek. Podstawa do mojej czarnej pizzy już gotowa. A teraz biorę sos pomidorowy i rozprowadzam go równomiernie na cieście.
Oh, man!
Właśnie tak.
I've got it!
Wychodzi całkiem nieźle. Oczywiście, co to za pizza bez sera? Nie będę go żałować. Bingo. Pozostało tylko dorzucić dodatki. Myślę, że owoce morza będą idealne do takiej nietypowej pizzy.
Awesome!
Po prostu pięknie. Nasi kucharze są gotowi wysłać swoje pizze do pieca. I gotowe! Gorąca pizza idzie prosto na stół. O nie, co się stało z moją pizzą? Jest zrujnowana. A z moją jest wszystko w porządku. Co za aromat! No to czas próbować. Ojej, co to za dziwna pizza? Jest czarna? Dlaczego są na niej muszelki? Uuu! Wow, jaka kolorowa pizza! Spróbujmy! Jest dziwna, ale może być. Co mamy dalej? To moje ulubione pepperoni! Jakie to dobre! Ta pizza jest zwycięzcą! Dziękuję! Smacznego, moja droga! Teraz mam ochotę na lody. Dla mojej wnuczki zrobię najpyszniejsze lody. Oczywiście dodam do nich ciasto. Już sobie wyobrażam, jak bardzo spodoba jej się mój deser. No to zaczynam. Najważniejsze, żeby każdy kawałek drobno posiekać. Biorę więc łopatki i zaczynam jak najszybciej rozdrabniać ciasto. Co tu się dzieje? Dlaczego jestem cała w biszkopcie? No kochany, co ty sobie tutaj wyobrażasz? Przepraszam, babciu, trochę mnie poniosło. Lody? Co może być prostszego? Zrobię najlepsze lody na świecie. Będą wspaniałe, zresztą jak zawsze. Czas dorzucić trochę dekoracji. Zetrę na tarce troszkę skórki pomarańczowej. Przecież wszyscy uwielbiają pomarańczowy kolor. No i oczywiście dorzucę listek mięty. A teraz mój sekretny składnik. Dodam dymiącą się wodę.
Jakie to piękne. Znowu wymyśla jakieś bzdury. Trzeba przecież gotować z miłością. Tylko w ten sposób danie będzie najsmaczniejsze. Coś chyba poszło nie tak. Ach, te nowoczesne wymyślne naczynia. Już prawie gotowe.
Okay.
Wystarczy skropić moim ulubionym syropem i można poczęstować wnuczkę. Właśnie tak, pięknie. Dobra, lody gotowe. Pozostało tylko włożyć je do miseczki i ozdobić.
Okay.
Myślę, że wyszło mi całkiem spoko. No i oczywiście dodam bitej śmietany. Moja siostra ją po prostu uwielbia. Ekstra. Dorzucę też kilka skittlesów. Są takie kolorowe. Na lodach będą wyglądać rewelacyjnie. No i jeszcze kilka ulubionych Oreo. I nie zapominajmy o słodkich rurkach. Czegoś tu brakuje. Tak, syropu czekoladowego. Mogę pożyczyć trochę od ciebie?
Okay.
Świetnie. No i kończymy.
I've got it!
No co, jesteście gotowi, żeby pokazać swoje lody? No to próbujemy. Od czego by tu zacząć? Tu jest tyle smakołyków. Spróbujmy. To najpyszniejsze lody, jakie kiedykolwiek jadłam. Są naprawdę dobre. Okej, kolejna porcja. Co? Dlaczego tu jest jakiś liść? To trochę dziwne. Nie chcę tego listka. A, fu, to okropne. Nie chcę tego jeść. Została ostatnia porcja. Jakieś takie dziwne. Ale całkiem smaczne. Okej, wygrywają te lody. Tak, wygrałem! Ciekawe, co tam jest. Chcę to już zobaczyć. Fu, to cytryny. Ochyda. Ciekawe, co ja mam. O, sushi, super! Moja kolej, moja ulubiona czekolada Toblerone. Mam dziś szczęście. Ja też chcę. Dobrze, że ta trójkątna czekolada trafiła do mnie. Zapach jest odlotowy, już mi ślinka cieknie. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jest taka pyszna. O, mam pomysł. Podzielę ją na mnóstwo trójkącików.
Wow! Ale fajnie, super! Ciężko być samurajem. Tak o wiele lepiej. Zobaczcie, co potrafię. Ojej, pokaż to jeszcze raz. Dobrze, tylko dla was. Gotowi? O, prawie się udało. No, troszkę się rozsypało. No i co z tego, zje się? Jedz sobie, jedz, a ja tymczasem zajmę się moim sushi. Rybka i ryż, nie ma na świecie nic lepszego. Sushi się je pałeczkami. Poradzę sobie bez nich. Nie, nie, weź pałeczki. No dobra. Jest tylko jeden problem. W ogóle nie wiem, jak ich używać. Jesteś w tym kiepski. To na pewno. W ten sposób nic nie zjesz. Zjem, zjem. Ale tak jest o wiele wygodniej i smaczniej. Wiem, zrobię szaszłyka z sushi. W ten sposób. A nawet dwa szaszłyki. O, sushi. Uwielbiam je. Co tak pachnie? Ojej, sushi. Ej, są moje. To niesprawiedliwe. Dla mnie sprawiedliwe. Barbie, nie smuć się, masz przecież cytrynki. Chyba żartujesz. Kto w ogóle lubi cytryny? Ojej, jakie kwaśne. Nie dam rady ich zjeść, fu. Są zajęci, więc mam szansę się ich pozbyć.
What?
Co? Spadaj stąd. I tak będziesz musiała to zjeść. No i dobra, dam radę. Widzieliście to?
What?
Patrzcie. Co to? Patrzcie, to obieraczka do cytryn. Zdejmę skórkę i nie będzie taka kwaśna. Genialne, co?
No!
Barbie, przepraszam. Nie rób tak już. Wygląda bardzo apetycznie. O nie, nadal jest kwaśne. Pomocy, źle się czuję, nic nie widzę. Ale cię wykręciło. Pilnie potrzebuję wody. Ale nie dam rady jej pić. Mam pomysł. O, tak o wiele lepiej. Co za ubaw, fajnie wymyśliłaś. Zacznę, dobra? Wow, kawałek tortu. Nieźle masz szczęście, co nie? Teraz ja. Mam nadzieję, że są tam jakieś pyszności. Ostry makaron? Tak sobie. Wolałbym czekoladę. Barbie, a ty co masz? Nie wiem. To pizza, uwielbiam ją. Jest taka ogromna. Niesamowite. No to ja zaczynam. No dalej. Jaka apetyczna. Czekaj, daj mi te owoce, są okrągłe. Czyli są moje. Chcesz moje owocki? Tak, bardzo. No dobrze, nie będę ci skąpić. Masz, spróbuj je złapać. No dalej, łap. May, przestań. Przecież chciałaś moje owoce. No to proszę bardzo. Już mi się odechciało.
O, złapałam. Nawet pyszne. Teraz jesteśmy tylko ja i torcik. Co za delikatny krem, uwielbiam go. Jest naprawdę pyszny, nie mogę przestać. Ale to wymyśliłaś. Witaj, moja kochana, tęskniłaś za mną? Ojej, co za zapach. Co się dzieje? Gdzie jest moja pizza? Nie widzisz, to trójkąty. Trójkąty są moje. Kocham pizzę. Nie mogę się od niej oderwać. Mogłabym ją jeść przez cały dzień. Barbie, oddaj mi pizzę. Nie, jest moja. Oddawaj. Nie ma mowy, jest okrągła. Jaka okrągła? Przepraszam, zabieram to. Jestem cały w pizzy, wszystko przez was. O nie, upuściłeś ją. Moją pizzę, nie ujdzie ci to płazem. Nie, tylko nie makaron. Właśnie, że tak. Będziesz jadł jakieś resztki. O nie, mój makaronik. Dobrze ci tak. I tak go zjem. Tak jest nawet wygodniej. Alex, przestań! Wszędzie jest twój makaron. I tyle, szkoda, że było go tak mało. Mało? Nam wystarczyło. No właśnie, mam go we włosach. Ale za to jak pysznie. Zgadzam się. Zobaczę pierwsza. O nie, tylko nie kaktus. Za jakie grzechy? No bywa. Podnieś. No dalej. Zaczynaj. Kurczę. Mam nadzieję, że szybko się z nim rozprawię. Jak to boli, moje biedne usta. To straszne. Ojej. Jak to boli. Auć. No dalej, dalej, zjadaj. Nie ma mowy, sami to jedzcie. Ale przecież okrągłe jest twoje. Mam pomysł. Pozbędę się tych kolców. Wow, Barbie jest taka sprytna. Gotowe, teraz mogę jeść. Jakiś taki dziwny smak. Fuj, trzymajcie mnie. Ale smród. Lepiej go odsunę. Nie jest mi już potrzebny. Teraz moja kolej. Niebo moja. Lody, super. Chwileczkę. Ej, wszystko okej? W porządku? Chyba nic mi nie jest. Barbie, oddaj mi moje lody. Okrągłe są moje. Poza tym uwielbiam lody. Zwłaszcza kiedy mam kilka różnych smaków. Jeśli tak, to niech lepiej nikt ich nie zje. A masz! Co za smak! Czuję truskawki! I ananasa, i arbuza! Co? Co się stało z moimi lodami? Hurra! Moje lody wróciły do mnie! Mleczny koktajl jest równie dobry jak lody. Wow! Rożek tak fajnie chrupie. Jest wyśmienity. Co za uczta.
Ja też chcę. No dobra, jedz sobie. Otwieraj, teraz twoja kolej. Wow! O rety, pachnąca i cieplutka kanapka. Pyszności. Spadać stąd! Co za zapach! Cudowna, soczyste pomidory, chrupiący tost. Odrobina musztardy. Najlepsza kanapka ever. Chcę tego spróbować. To nie sos, a jakieś marzenie. Wiem, jak zdobyć tę kanapkę. Barbie, co chciałaś? Nadszedł mój czas. Był kwadrat, a będzie trójkąt. Idealnie. Co? Gdzie jest moja kanapka? May, to nie fair! Trzeba było pilnować. Teraz to moja kanapka. Jest naprawdę pyszna. Co ja mam zrobić? Wiem. Mam nadzieję, że May lubi na ostro. Jaka soczysta! Pyszności! Jeszcze chcę! Udało się, nie zauważyła. Alex, to takie okrutne! Jakie ostre! Palę się, pomocy! Już lecę na pomoc! Kola i tabasco, to powinno pomóc. Moja droga, proszę. Pij sobie, będzie ci smakować. Dziękuję bardzo. Gorąco, gorąco! Pożar! Dobrze jej tak. Niezła zabawa.